Dostaliśmy nietypowe zgłoszenie. Na cmentarzu jest wąż. Proszę przyjechać, bo ludzie się boją. Pojechaliśmy. Pustka, cisza, ścieżki między nagrobkami.
Tam jest Mariusz. Łukasz.
I gdzieś tam cień. Zwinny ruch, coś się sunie między kwiatami. Teraz najważniejsze. Nie możemy go po prostu zabrać. Musimy najpierw określić, co to za gatunek. Czy to wąż Eskulapa, rzadki chroniony gatunek? Czy może gniewosz plamisty, mylony często ze żmiją? Czy po prostu zaskroniec? Obserwacja. Ustawienie chwytaka. Zbliżamy się. I mamy go. To zaskroniec. Nieszkodliwy. Pożyteczny. Oznaczyliśmy gatunek i przekazaliśmy informację do urzędników. Kurczę, fajna ta robota.